Kraków w Polsce uważany jest za to miasto, które inwestuje bodaj największe pieniądze na sport dzieci i młodzieży, trochę mniej na sport profesjonalny. Uważamy, że tego sportu profesjonalnego bez sportu dzieci i młodzieży po prostu by nie było. To jest dzisiaj ich święto. Oni tutaj spotykają się z medalistami mistrzostw olimpijskich, z medalistami mistrzostw świata i to są dla nich jakieś przykłady. Część z nich zapewne przejdzie do sportu profesjonalnego, dlatego też w mieście sukcesywnie wprowadzamy taki program, który po tych dużych inwestycjach, zabawę sportową z dziećmi, później już w ten poważniejszy sport z młodzieżą i wreszcie w sport profesjonalny, chcemy inwestować pieniądze z myślą o tym, by te dzieciaki później już jako dorośli sportowcy w Krakowie zostali, ale żeby wychować kilku mistrzów, trzeba parę tysięcy właśnie dzieci, które pojawiają się na takich imprezach jak ta.
Bieg olimpijski to został zorganizowany po raz pierwszy w 1948 roku na pamiątkę powołania Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, który z kolei powstał, by sportowcy z całego świata mogli przybyć do jednego miasta, w jedno miejsce i współzawodniczyć o medale, ale w imię wartości takich jak pokój, szacunek, dążenie do doskonałości, prawda i piękno. W związku z tym bieg olimpijski powstał na pamiątkę właśnie tych wydarzeń, ale po to też, żeby celebrować wartości olimpijskie już wcześniej wspomniane. Bieg to najprostsza forma ruchu, każdy może po nią sięgnąć, każdy może pobiec, wystarczy tylko chcieć i poczuć dużo satysfakcji z dobiegnięcia do mety. Najważniejsze to jest dobra zabawa i chęci. Najważniejsze jest to, żeby mógł chcieć się zmobilizować, wyjść na podwórko, wyjść na bieżnię, wyjść na basen, wyjść na rower i pokonać to pierwsze zmęczenie, ten pierwszy ból, który się pojawia pierwszego, drugiego dnia i się nie zniechęcić. Tegoroczna akcja Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego Olympic Day pod hasłem Let's Move, poruszajmy się, namawia do tego, aby poruszać się 30 minut dziennie.
To jest też podniosła uroczystość, nie tylko dla mnie, bo rok temu byliśmy my jako gmina Grybów gospodarzem i na terenie naszej gminy na Centrum Sportów Zimowych odbywała się ta piękna, prestiżowa impreza. I dzisiaj moja obecność jest podyktowana tym, że przekazałem flagę olimpijską jako gospodarz poprzedniego roku, co jest dla mnie niesamowitym wyróżnieniem, ale też wyróżnieniem dla samorządu, bo to podkreśla rangę, wagę, a to, że dzisiaj mamy właśnie Dzień Olimpijski, Olympic Day właśnie w Krakowie, na Wawelu, dlatego też gratuluję tutaj organizacji pięknego wydarzenia. Podniosła chwila, czterokrotny olimpijczyk, pan Robert Korzeniowski, który odbierał flagę od prezesa Piotra Ludwina, to też podkreśla rangę i wagę. A co ważne, właśnie on był wychowankiem tego klubu i pięknie reprezentował nasz kraj, Polskę na arenie międzynarodowej na Igrzyskach Olimpijskich.
Trzeba przede wszystkim wyjść z domu, ruszyć się z domu. Trzeba zostawić telefon w domu, komputer, wyjść na świeże powietrze i pobiegać, wyżyć się. W sporcie przede wszystkim, co jest najważniejsze, ta chęć woli walki, taka wewnętrzna ze samym sobą, swoimi słabościami, ale też chęć zwycięstwa taka na co dzień, żeby w życiu codziennym, późniejszym łatwiej uporać się z porażkami. Sportowcy mają to do siebie, że się nigdy nie poddają. I myślę, że to jest taki dobry wstęp do dorosłego później życia już po sporcie, bo życie po sporcie również istnieje.